W centrum Aleksandrii Kaliopi prowadzi wykopaliska na terenie rzymskiej ulicy. Chce dotrzeć do dzielnicy królewskiej i grobowców przodków Kleopatry. Starożytne ruiny spoczywają pod dziewięciometrową warstwą ziemi i kamieni. To ciężka praca.
We have arrived one meter and a half.
Dotarliśmy na głębokość półtora metra.
We are still, our target is another eight meters.
Jesteśmy bardzo płytko. Zostało nam jeszcze osiem metrów. Po dwóch tysiącleciach zniszczeń i odbudowy w zapisie archeologicznym panuje tu bezład. Każdy z tych kamieni mógł być częścią pałaców lub świątyń Kleopatry.
We go slow.
Pracujemy powoli.
And uh, we
Liczymy na to, że efekt prac wynagrodzi nam wysiłek.
be careful. The, the okay, give me the all this uh, quantity of uh, big
Uważaj z tym czarnym. Daj mi szczotkę. Większe kamienie to gruzy, ale obecność czarnych kamieni to bardzo dobry znak.
stones among them is a very good sign.
Ich barwa i faktura wskazują, że nie pochodzą z okolicy. Może to być budulec, którym Rzymianie utwardzali swoje drogi. Jeśli to pozostałość rzymskiego duktu, Kaliopi mogłaby dojść jego śladem do dzielnicy królewskiej.
Let's start.
Zacznijmy usuwać gruz. Żeby ją znaleźć, trzeba namierzyć główne skrzyżowanie starożytnej Aleksandrii.
So three pieces. This
Tu są trzy kawałki.
Yes.
Czarne, zgadza się. A ten?
We have
Mamy cztery czarne kamienie.
here. So maybe
Możliwe, że to przedłużenie rzymskiej ulicy.
um, continuation of uh, the Roman street.
Kamienie spędziły pod ziemią wiele stuleci i są pokryte białym, mineralnym nalotem. Kiedyś był to gładki rzymski bruk.
Also, Bilal, this way.
Bilal, czyść je też w tę stronę.
Yes. We found another one, so I don't believe it random.
Jest jeszcze jeden. To nie przypadek.
You don't understand
Trudno pojąć, że człowiek może się aż tak bardzo ucieszyć na widok czarnych kamieni.
this.
To właśnie archeologia. Robotnicy wydobywają znaleziska z ziemi. Kaliopi dostrzega coś interesującego. Te kamienie są o wiele większe niż rzymski bruk na mniejszej ulicy.
This Stones are very big, so maybe they belong to
Są bardzo duże. A nuż to nawierzchnia tej większej drogi?
I'm excited by the fact that these stones,
Jestem ogromnie przejęta. To może być główna, wzdłużna arteria Aleksandrii.
Alexandria, and this,
Byłoby wspaniale.
because,
Właśnie do tego dążymy. W aleksandryjskich ogrodach Szalalat zespół Kaliopi odkrył czarne kamienie, które mogą stanowić wskazówkę dotyczącą lokalizacji królewskiej dzielnicy Kleopatry. Jeśli Kaliopi rzeczywiście znalazła rzymską trasę północ-południe, będzie mogła zlokalizować skrzyżowanie, przy którym mieściła się dzielnica królewska. Musi jednak poczekać do następnego sezonu.
and this is,
Ten też jest czarny. Jest o krok bliżej odkrycia siedziby Kleopatry.
it's a stone,
To kamień, ale nie tylko kamień.
stone. Everything,
Wszystko ma swoje znaczenie.
I think this is
Na tym polega piękno archeologii.